No dzień dobry, dzień dobry, witam Was z tej strony Rafał z Detailing Ozon Mat z Płocka. W tej chwili już podsumowanie całości pracy nad autem Kia Sportage dwa tysiące dwudziesty pierwszy rok. Jak widzicie, auto zabezpieczone, efekt finalny po powłokach ceramicznych marki Nanolex. Dwie warstwy. Pierwsza warstwa S I trzy D B C, druga warstwa S I trzy D H D. Na szyby poszedł sealant od Nanolexa. Tu poszło Ultra Glaco na przednią szybę. Lampy widać aż takiej tęczy dostają po zabezpieczeniu, y, powłoką, y, S I trzy D Headlight od Nanolexa. S I trzy D Headlight również na plastikach wszystkich, zobaczcie sobie. Sea-Splash na, y, felgach. Także taki efekt. sto godzin pracy wyjechane kontrolnie, ponieważ gdzieś zawsze może wyjść jakiś mas czy coś gdzieś niedotarty. Tu jest taki malutki, ale tego nie będziemy ruszać. No i tak to wygląda. Zabezpieczenie na pięć lat, osiemdziesiąt a między sto tysięcy kilometrów. Róbcie sobie takie kontrolne filmy. Ja dochodzę do coraz lepszej wprawy, także mazów praktycznie nie ma. Jeden jest na delikatny tutaj przy lampie tam, ale to zostawiam. Przy kontrolnym myciu poprawię. Niech B C i H D się utwardzi i delikatną pastą na bazie krzemu to poprawię. Pięknie ona się wypoziomuje. Jak się nie wypoziomuje, dołożę tutaj ten kawałek. Tu jest taki delikatny mazik. O, to jest widać i właśnie w takim, e, świetle doskonale to widzicie. Grill wyczyszczony, chrom zabezpieczony. Tu mamy jakiś też delikatny mazik. Zaraz to poprawię. Tu mamy taki mazik, nie wiem czy wy to widzicie. Może z tej strony. O, tutaj jest. Gdzie mój palec? I delikatnie przetrę. Wiecie skąd ten maz? Tak samo jak i tu na chromie. Lepiej go o wiele bardziej widać będzie. Tutaj. O, o ten mas mi chodzi. Ten mas, moi mili, jest z zabezpieczenia grilla plastikowego, więc miał prawo gdzieś tam upaskudzić, umazać. No dobra, mazy usunięte. I w taki oto sposób mamy auto zabezpieczone przed ptasimi odchodami, przed e, komarami, ich odchodami.
rozbijającymi się podczas jazdy, chociaż na pewno nie jest to lepsze niż folie. Folie na lampach i przednim zderzaku oraz na lusterku powinny być założone, ale na pewno dużo lepsze jest to zabezpieczenie niż żadne. Dlatego kładźcie powłoki, zabezpieczajcie sobie. No to jeszcze też chromik porysowany, to widać, ale z tym to powalczymy sobie już, jak przyjedzie na kontrolny serwis. Także mega przeszklone auto. Widać zresztą odbicie z daleka, palec, kciuk, wszystko widać. Środa, godzina po dwudziestej. Także bardzo fajnie to wyszło. sto godzin pracy, czy tam ponad sto, już nie liczyłem, ale chyba warto. Ocencie sami. Tu z daleka widać, słuchajcie, lakier auta. Spójrzcie, jak on nie jest przeszklony, jest taki, no jest, bo jest to, że jest uciućkany, to jedno, natomiast on nie ma tego połysku, nie ma tego luku, szklanego luku. Jest to S I trzy D H D, nie jest dość śliską powłoką, jest taką przeciętną, ba-, z bardzo dużą hydrofobowością. Jak przyjedzie na serwis, to zobaczycie, ja nie leję wody w formie pokazu, ażeby jak najbardziej się to utwardziło. Pójdzie tutaj prawdopodobnie S I, yy, znaczy C-Finish, nie S I trzy, tylko C-Finish, już z tego wszystkiego się trochę tam plącze języczek, ale na to nie zwracajcie uwagi. Także mam nadzieję, że Wam się to podobało. sto godzin pracy, ocencie sami, czy warto, czy nie. Spójrzcie jeszcze raz z daleka, żeby nie przedłużać. I róbcie, jak położycie sobie powłoki, jak się Wam utwardzi, róbcie sobie, jeżeli nie macie tego takiego specjalistycznego światła, tej blendy takiej fotograficznej z różnym odcieniem, żeby sobie sprawdzać. Oczywiście rejestracja zdjęta, żeby ktoś nie powiedział, bo gdzieś tam ktoś w filmie zarzucił w komentarzu, że nie zdjęta rejestracja. Nie, nie, nie. Tu wszystko mamy zdjęte. Wszystko jak najbardziej nam najlepiej wyszło. Nam, mówię w liczbie mnogiej, mi. Lampy, wszystko, chromy, wszystko pozabezpieczane, płetwa, wszystko, dach, tak samo, spójrzcie. Piękne odbicie drzew. A zrzut wody zobaczycie po jakimś czasie. Dobra, wjeżdżam. Niech się do jutra, do czwartku wszystko jeszcze utwardza. I jak przyjedzie właściciel, wydamy auto i zabezpieczymy C-Finishem. Może dzisiaj wieczorem go jeszcze zabezpieczę. Chyba tak, dzisiaj wieczorem go zabezpieczę. Pamiętajcie, że C-Finisha możecie kłaść godzinę przed wydaniem auta lub godzinę przed zabezpieczeniem, ale jak postoi dwanaście godzin, jeszcze lepiej będzie. Tu na tych, tych przełamaniach patrzę, czy gdzieś jeszcze nic nie ma, ale nie ma. O, tu jest jeszcze jakiś mazik, też go również ściągniemy, słuchajcie, i nic nie ma na chromiku, elegancko. Piana, wszystko pozabezpieczone S I trzy D headlightem. Także dziękuję. Podsumowanie stu godzin pracy.
Mam nadzieję, że się podoba. Jak najbardziej jestem za, bo y, trzeba o tym wspomnieć, że za zabezpieczeniem aut, szczególnie nowych aut, jak i starych też, tam widzieliście na innym filmie Nissana, ale jeżeli chodzi o nowe auta, to dlaczego jak najszybciej je zabezpieczać? Dlatego, że przede wszystkim dla właściciela będzie mniejszy koszt, bo mniej waszej pracy trzeba będzie włożyć, mniej ilości stopni korekty lakieru. Chociaż nieraz powiem Wam szczerze, już i przy tych nowych autach dwa mi się takie trafiły, i Skoda, i Toyota, gdzie narobiłem się tyle praktycznie co przy autach z przebiegiem dwadzieścia trzydzieści tysięcy kilometrów. To nie ma na to reguły. W zależności jak Ci przy, przygotują auto na salonie, czy gdzie auto jest tam kupywane. W każdym bądź razie tu nie było jeszcze tak źle w porównaniu na przykład co robiłem Skodę. No i to chyba tyle. Sami sobie resztę proszę dopowiedzcie, ocencie. Dziękuję uprzejmie, pozdrawiam. Przekazujcie ten kanał innym, jeżeli się Wam filmy podobają, tematyka, treści. Pozdrawiam Was, Rafał z Detailing Ozon Mat Płock. Ceramika czy powłoki ceramiczne od Nanolexa. Zabezpieczenie pięcioletnie. Dziękuję, trzymajcie się, cześć.